Przystanki autobusowe zostały już przeniesione z błotnistego placu, który obecnie jest już wyłożony kostką, na północną część dworca, która jednocześnie jest drogą dojazdową do tamtej części ulicy Królowej Jadwigi i do znajdującego się tam postoju taksówek. Na kilka razy zmieniana była koncepcja organizacji ruchu, ostatecznie stanęło na tym, że ulica Królowej Jadwigi, a dokładniej jej część od Zakopianki do ronda, jako taka nie będzie miała bezpośredniego wjazdu na rondo, a będzie się łączyć z drogą wychodzącą z zachodniej części nieruchomości. Rondo jest już całe oddane do użytku i ruch odbywa się płynnie, jeśli nie liczyć pojawiających się tu od czasu do czasu maszyn budowlanych. Całość ma być gotowa na przełomie pierwszego i drugiego kwartału przyszłego roku. Będzie tu zarówno dworzec, jak i galeria handlowa. Zobaczymy, czy nowi właściciele obiektu zdołają przyciągnąć przewoźników transportu prywatnego na tyle, by autobusy większych sieci nie robiły tutaj tylko nawrotek, ale by dworzec, jak kiedyś, był centrum komunikacji samochodowej na całym Podhalu.